Zrobić ten. O, idzie. Dobra. Full H D, transmisja na żywo. Zakończyłem pracę, właściwie mam jeszcze dwadzieścia minut dyżuru, czekajcie. Dobra, teraz jeszcze sobie YouTube'ka włączę. Jestem na ulicy Dąbrowskiego na Mokotowie. Jeszcze zobaczę, jak to wygląda. Zobacz kanał, idzie, idzie. To ja. Przestańcie mi to jakieś informacje. Co ja kliknąłem? Jakiś help o moderowaniu, nie chcę. Tak, tak. I ściszyć to i... I koniec. Dobra, jadę. Zobaczę, jak się robi teraz tak. Kamera w lewą rękę, żeby jej nie upuścić, bo to stracę ważne narzędzie mojej tej pracy. Nie można w trybie live robić tego y, horyzontu, mm, żeby utrzymywało poziomy horyzont. Ale transmisja idzie, no o, widzę, jadę, jadę, dobra. Dobrze, dobry jest ten media mode tak naprawdę. Ludzie narzekają na niego, a mi się podoba, że tu ma to nie futerko, tylko ma ten, tą gąbkę dookoła mikrofonu. Na przykład ten mój kolega, ten <coughs> Sławek, co prowadził kanał, prowadzi Bike My Life, no to on sporo filmów nagrywał GoPro, ale nawet, ale nigdy nie kupił takiego media mode'a. Zresztą nie wiem, czy było, był dostępny do siódemki, on chyba miał siódemkę. Może nie było po prostu, ale to jak ktoś wkręci filmy samą kamerką, nie, to to media mode jest w zasadzie według mnie niezbędny. O, na przykład teraz bardzo mocny wiatr wieje, to by w ogóle nic nie było słychać. A i tak pewnie nic nie słychać. <laughs> Nie wiem, o jaki ładny X-Max. To właśnie Sławek X-Maxem teraz jeździ, ale jeszcze go nie widziałem. O, jakby tak zerwać kwiatuszka dla Moniczki. Tylko nie na streamie, kurde, bo to... O nie, ktoś tu jedzie tyłem, jakiś szalony dostawca. Żeby on to tylko nie skręcił. <laughs> A, kiedyś mało nie zginąłem pod kołami takiego, co jechał tyłem. Bo człowiek się nie spodziewa, że ktoś będzie jechał. To jest jednokierunkowa ulica. Trzeba uważać. Kiedy będzie Moniczka? Jest teraz w mieszkaniu. Moniczki nigdy nie będzie. To jest tak jak z Archiwum X. Widzowie zawsze czekali, co będzie między Mulderem i Scully, kiedy się na przykład pocałują, a tam o to chodziło w tym serialu, żeby to nigdy nie nastąpiło. To tylko wtedy i dzięki temu było ciekawe. A zresztą skąd wy wiecie, że Moniczka w ogóle istnieje? Może to wymysł mojej wyobraźni. Ja tutaj wynajmuję mieszkanie z trzema Hindusami tak naprawdę. A nie, <laughs> a nie ma żadnej Moniczki. Nie, dobra. Niektórzy już ją widzieli na kanale. Uwaga na Wołoskiej. Czemu? Co tam ten? Pod policja. Powie, że nie można w kamer- kamerki w ręku trzymać, ale tak naprawdę ja myślę, że można kamerkę w ręku trzymać na rowerze. Chyba. Skoro można bidon trzymać i pić sobie z niego w czasie jazdy, to i kamerkę chyba można trzymać. No nie wiem, no.
Czy nie? <laughs> Ale jedną ręką kieruję, no faktycznie nie jest to zbyt, zbyt mądre, bo w, w, w kamerce mam tylko, miałem pięćdziesiąt cztery procent baterii. Oczywiście nagrałem vloga, teraz z pracy o dziewiątej zacząłem, a e, skończyłem o czternastej, znaczy jest trzynasta czterdzieści cztery, ale już skończyłem. Czekajcie, jeszcze się upewnię, czy nic nie wpadło. <laughs> Nic. Spoko, jestem bezpieczny. Maraton ma być. Ma- Dzisiaj maraton, tak? O, czekajcie. No właśnie, policji się jakoś sporo kręciło dzisiaj po mieście, w radiowozach. Jak maraton to coś dla mnie, ja mam biec. Znaczy mogę biec już, mogę startować już powoli. <laughs> Nie, to kolega Michał, to on tam półmaraton przebiegł cały, ale on dużo trenuje. A ja biegłem raz w życiu, to jeszcze trochę za mało. A tutaj ten szpital, którego no nie lubię tutaj dostarczać. Chociaż w sumie rowerem to co mnie to obchodzi? Mogę i dostarczać rowerem. Samochodem nie lubię, bo jest ten wjazd na parking na dziesięć minut tylko. Zresztą byłem, pierwszy, pierwszy ten film na kanale, jak dostarczam pyszne samochodem, to było właśnie, właśnie tutaj mnie pierwsza dostawa rzuciła. Mm. Zaraz, ludzie się na mnie patrzą jakoś dziwnie, czy nie? Jak tak jadę i gadam do kamerki. <laughs> Także nie wiem, czy bateria w ogóle wytrzyma. Na Ochotę jeszcze trochę jest. Ze cztery kilometry stąd. Nie, mniej chyba, trzy i pół jakieś. Najważniejsze, żeby nie zrobić jakiegoś wypadku na live'ie, bo to wstyd będzie. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze nagrywać te vlogi. One się już będą powtarzać, ciągle to samo. Kurde. Z drugiej strony głupio by mi było jeździć, pracować bez vlogów. No już nie umiem. Już się przyzwyczaiłem, że jak jadę na rowerze, to normalnie nagrywam vloga. <laughs> Co to za praca by była, że się same dostawy robi? To to jakieś... jakaś lipa. Jaki maraton? Gdzie maraton? To chyba jutro, w niedzielę, a nie, zaraz, święto? Nie. Bez sensu. A może? Nie wiem. W każdym razie ja tu w prawo. Aha, ale to po ścieżce powinienem. No tak, bo ja tu chciałem jechać prawą stroną po chodniku. Ale niech będzie ładniej po ścieżce. Już mnie ręka boli lewa od dźwigania tej kamery. Ona jednak ciężka jest dosyć. To GoPro to nie to co... Nie to co ta Xiaomi leciutka. Tylko nie dość, że ciężka, to jeszcze Media Mode, który też tro-, troszkę waży, ale to mało, mało. I w prawo. Długi, prosty, nudny odcinek. O.
Ilu widzów? Siedmiu. Pozdrawiam wszystkich siedmiu widzów. Transmisji w pracy nie chcę robić na żywo, bo bym pokazał adres klienta niechcący, to jest pewne. Nie chcę pokazać adresu klienta <laughs> na tym, na streamie. Ha. A miałbym wtedy kamerkę na klatce piersiowej, więc niestety wszystko, wszystko przede mną byłoby widać, łącznie z telefonem, z ekranem. Dlatego live'ów nie będzie, ale też, też po co? Ech. Kurde, ciężko się jedzie tak z jedną ręką. Ciąży ta kamerka. Bardzo polubiłem te wszystkie tutaj rejony. Kiedyś to raczej muszę powiedzieć, że ich nie lubiłem. No Ochoty w sumie nie przepadałem za Ochotą. <laughs> Szczególnie właśnie te rejony, gdzie teraz mieszkam, za Dickensa i te okolice. A teraz to uwielbiam. Bardzo dobrze się tu czuję. Już wszystko dookoła, nie no, nie mogę powiedzieć, że wszystko dookoła poznałem, bo dzisiaj szedłem, to dzisiaj było czy wczoraj? Wczoraj do Biedronki to jakieś nowe ulice w ogóle poodkrywałem, <laughs> o których istnieniu nie miałem pojęcia. O, czekajcie. Co jest wadą tej kamerki, znaczy tego Media Moda, to to, że przedni mikrofon słabiej działa niż ten tylny. A może... Nie no, muszą być dwa, jeden z przodu, drugi z tyłu, ale zawsze mnie ciszej słychać na tym z przodu i głośniej na tym z tyłu. A może to dlatego, że, że oddalam od twarzy, a tak to mam blisko twarzy. Właśnie, nie pomyślałem, dopiero teraz mi to do głowy przyszło. W każdym razie, jak ktoś ma kamerkę GoPro, o Jezu, co ja mało się nie wywaliłem, <laughs> to polecam Media Moda jednak, chociaż to trzy stówy za kawałek plastiku to jest bez sensu. A nie no, troszeczkę jeszcze elektroniki, tam jest jakiś mikrofon tani, więc no i to strasznie drogo, wiadomo. Co tu jeszcze powiedzieć? Dzisiaj będzie pierwszy raz chyba, gdy w jednym dniu dwa vlogi będą opublikowane. <laughs> Czyli o dziesiątej rano ten wczorajszy. O, ludzie z tymi, to z koszyczkiem, ze święconką. O dziesiątej rano wczorajszy, no jak zrobię teraz ten, to będzie ten. No ale dwa vlogi na jeden dzień to chyba już za dużo. Przytłoczy moich biednych widzów, no, a nawet mnie samego. <laughs> Sporo czasu zabiera jednak takie montowanie, no. Czasu, który mógłbym poświęcić na czytanie książek chociażby, czy cokolwiek innego. Ale a tak to leżę i montuję, no i tak zazwyczaj godzinę to zajmuje. I później wrzucanie na YouTube długie, no i tam wymyślenie, sklecenie byle jakiej miniaturki, wymyślenie tytułu. Czekajcie na mnie, jeszcze ja. Nie jedź pan. Chyba że chcę mieć film taki zderzenie z taksówką, zderzenie z taksówkarzem.
Która jest? Jeszcze dziesięć minut pracy. A co to za jakiś S M S do mnie przyszedł? Nie wiem, nie odczytam teraz. A, pewnie życzenia jakieś ktoś przysyła. Niektórzy ludzie wysyłają życzenia, ja też wam życzę wesołych świąt, ale ogólnie to kiedyś życzenia wszystkim składałem. I to indywidualne zazwyczaj, a później mi się odechciało. Za dużo ludzi się narobiło w życiu, żeby każdemu składać. Można by tym najważniejszym, ale nawet, nawet mi się nie chce. <laughs> Już, już wystarczy życzeń na całe życie. Skończyłeś już pracę? Jeszcze dziesięć minut, ale już nic nie wpadnie, wiadomo. No chyba że, kurde, z tego samego bloku do tego samego, to wtedy załatwię to w dziesięć minut. Jeszcze może mi tu zadzwonić, ale raczej szanse są zerowe na coś takiego. I już na skrzyżowaniu jestem. Tu, tutaj moje Kymco się zepsuło, właśnie tutaj. Przejeżdżałem przez to skrzyżowanie i zaczęły falować obroty, właśnie tu. A nie, nie przejeżdżałem, stałem, stanąłem i... Nie, zaraz, tak, stanąłem i nagle poczułem szarpnięcie do przodu i pomyślałem, że ktoś we mnie uderzył z tyłu. A to mój własny skuter we mnie uderzył. Tak to zadziałało. No, kurde, takie jeżdżenie z kamerką w ręku nie podoba mi się za bardzo. <laughs> Znaczy tak, tak jeżdżę jak ten, jak vlogi nagrywam, ale to co innego jak robię transmisję na żywo, jakoś trudniej, nie wiem czemu. Pewnie dlatego, że dłużej ją trzymam. Czemu teraz pracujesz rowerem, a nie skuterem? No bo to się zajeżdża ten skuter, się katuje, kupuje się nowy i po dwóch latach już ma silnik do wymiany. A jakbym dużo pracował, to i po roku chyba. To jest takie mordowanie skuterów bezsensowne. I co? I na, na, na remont silnika trzy tysiące trzeba wydać i to strata kasy, strata na paliwo. To już lepiej, nie wiem, dla mnie to jest przyjemność pojeździć sobie rowerem. Bardzo, bardzo dobry pomysł. Szkoda, że w zasadzie rok temu już nie zacząłem. No, chociaż teraz jest lepiej, jak mieszkam na Ochocie w Warszawie, bo tak dowozić ten rower samochodem, no to faktycznie gorzej było. Znaczy więcej roboty po prostu, bo to, to nie było takie złe, ale było, <laughs> no teraz lepiej, no po prostu się włączam w Warszawie, nie tracę pół godziny ponad na dojazd. A to jeszcze bym na Bielany dojeżdżał. Czekajcie, czemu ja nie jadę po ścieżce? Dobra, i w prawo. Ścieżki na Ochocie raz są, raz ich, raz ich nie ma, nie są jakieś super regularne. Życzyłbym sobie lepszych ścieżek. Aha, chyba że tak ktoś pisze. No i poza tym moje Kymco przecież zepsute, no. Jedno martwe, ten like, mój ukochany Kymco like martwy. Rzeczywiście remont silnika jest konieczny. <coughs> Plus jeszcze kilka innych rzeczy trzeba by tam zrobić, więc w sumie nie opłaca się, bo za, za te same pieniądze to ja kupię używany Kymco like, tylko że ja już nie kupię, bo ja już nie chcę skutera. Jak się w mieście mieszka, to skuter to jakiś taki... Nie ma go nawet gdzie trzymać, no. Chyba że ktoś ma, nie wiem, garaż podziemny i tak dalej, czy... Taka <coughs> naprawa w Motorlandzie z sześćset Z.
Tylko sześćset? Kurwa, myślę, że, że więcej. Jak kolega za samą diagnostykę, kurde, tego swojego Kymco, e, no, co on kupił? Kymco Downtown zapłacił chyba tysiąc za samo sprawdzenie, co, co jest nie tak. Ale nie w Motorlandzie, tylko w innym serwisie. Nie, a może sześćset właśnie zapłacił, teraz nie jestem pewien. No widać, że ta Ochota to jakieś takie kibolskie tereny. Dużo takich malowideł. Już nie mówiąc o tym, że bloki posprejowane wszystkie. No, no te, te nie akurat tutaj. Widocznie ja mieszkam w innej części Ochoty, w takiej... Nie, tu też pos-, posprejowane, spoko. <laughs> Czyli tym się charakteryzuje Ochota, że ma wszystkie bloki pomazane. Nawet paczkomat już jest pomazany. Czy ja mam wydatki na dziewczynę? No, czasem, ale małe. Bo ja ogólnie mam mało pieniędzy, to i małe wydatki. <laughs> Za to na samochód teraz będę miał wydatek, jeżeli chcę kupić. Za miesiąc moja Toyotka odchodzi już do innego świata, do Afryki jedzie. Służyć w Afryce. Nie no, tak naprawdę to nie wiem, co się z nią stanie, ale kończy jej się przegląd, następnego nie przejdzie legalnie. A może przejdzie? Zobaczymy. U mnie w tym to się cuda dzieją, ale bardzo pozytywne cuda, bardzo mnie to cieszy. <laughs> Na stacji kontroli pojazdów. Co tam jeszcze piszecie? No i skuter ogólnie, no pojeździłbym gdzieś, ale tak już nie w pracy. Już to katowanie w pracy skutera mi się nie podoba. To był zły pomysł od początku w zasadzie. Chyba że no jak były dobre płace, to wtedy tak, wtedy spoko. Jak na Wolcie się zarabiało dobrze, to można kupić sobie skuter i, i zarobić na niego po prostu szybko. Ale tutaj dajcie spokój, to ja będę tu pracował pół roku. <laughs> O, czekajcie, tu w prawo? Tak, Wiślicka. Co to jedzie za mną? Jedzie jakiś, jakiś rower bez pedałowania. <laughs> Ja bym to inaczej nazywał, to już nie są rowery, to są, nie wiem, jakoś inaczej, mo-, mower to jest. Ojoj, tutaj mogę jechać pod prąd, bo to jest ruch dopuszczony, ale niektórzy kierowcy chyba tego nie lubią, bo mnie ostatnio tak jeden nastraszył, że mnie rozjedzie chyba. Właśnie tu, <laughs> a może mnie nie widział. Jakie auto chcę kupić? Takie jak Toyota Yaris. Najlepiej to w ogóle Toyota Yaris, o, tylko bez, bez dziur w, w podłużnicy. No. Wszystkie małe autka lubię. O, Yaris dwójeczka też, ale strasznie drogie są. Suzuki Swift strasznie zawyżone ceny. Citroeny są tanie, francuskie auta są tanie, bo się psują. <laughs> Coś za coś. O, Nissana Micra też bardzo bym chciał. Yy, nie, Volkswagena Polo nie, nie chciałbym. Seata żadnego nie. Co my tu jeszcze mamy? Który tu sobie wybrać? Yarisę K cztery chciałbym. Renault Clio chciałbym, ale mnie nie stać. Yy, A P A, no nie wiem. Trzycylindrowy silnik.
Skodę Fabię jeszcze, o, można brać pod uwagę. Czy to dobre autka? Takie standardowe, trochę nudne. Honda Jazz bym bardzo chciał, ale są bardzo drogie. <clears throat> I rdzewieją bardzo mocno. Te, także jak się je już kupuje wtedy, gdy, gdy mnie na nie stać, to one już są przerdzewiałe, już się nie opłaca. Dobra, i teraz muszę wykonać manewr skręcenia w lewo. Jedźcie ludzie, bo ja tu muszę w lewo skręcić na skrzyżowaniu. A! Tutaj po Moniczkę jechałem na randce pierwszej i tutaj tak stanąłem w takim korku, że się dwadzieścia minut spóźniłem, także wejście miałem słabe na randkę. dwadzieścia minut opóźnienia przez te korki tutejsze. Ach, cholera, co ja robię? Tu już nie powinienem trzymać kamerki. <laughs> E, o, jeszcze z koszyczkiem zdążę poświęcić jajeczka. Dobra, zbliżam się do bloku. Koniec transmisji, koniec pracy i następny dyżur w środę dopiero, ale we wtorek jeszcze jadę. Znaczy w poniedziałek do Puław, a we wtorek sto kilometrów robię rowerem po okolicy Puław, albo i więcej niż sto. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Życzę wszystkim wesołych świąt i zapraszam do oglądania vloga kolejnego nieciekawego. Dzisiaj jakiś nieciekawy, wczoraj też jakiś taki nudy już. <laughs> I co teraz?